Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szanowne koleżanki i koledzy. Na początek powiem, że absolutnie nie zgadzam się z senatorem Jackowskim. Będę głosowała za tą uchwałą. Ta uchwała jest potrzebna i jest niezbędna. Swoją wypowiedź rozpocznę od przedstawienia stanowiska Senatu mojego Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Jako przedstawiciele społeczności akademickiej i pracownicy systemu ochrony zdrowia z niepokojem obserwujemy rozwój wydarzeń w naszym kraju po ogłoszeniu wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 22 października 2020 roku. Nasza dewiza brzmi primum non nocere, moja też. To pacjent i jego dobro stanowią dla nas cel nadrzędny. Orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego pozostawia uzasadnione wątpliwości co do zgodności z tą zasadą. Każdy człowiek, dowiadując się o stwierdzeniu u płodu nieodwracalnych wad i podejmując jedną z najtrudniejszych decyzji w swoim życiu, ma prawo otrzymać rzetelną, pełną informację bazującą na aktualnej wiedzy medycznej i obiektywizmie naukowym, aby na tej podstawie dokonać wyboru zgodnie ze swoimi przekonaniami i sumieniem. Nikt z nas, niezależnie od światopoglądu, nie ma prerogatyw, by tych praw obywateli Rzeczypospolitej Polskiej pozbawić. Nasilające się protesty społeczne mogą mieć katastrofalne skutki nie tylko dla zdrowia i życia ich uczestników, ale także przeciążonego epidemią systemu ochrony zdrowia. Skutki chronicznego niedofinansowania naszych szpitali i niedoborów wykwalifikowanego personelu medycznego widzimy dziś w warunkach pandemii SARS-CoV-2, a szczególnie wyraźnie. Do rządzących zatem kierujemy apel o pilne, bo tego wymaga nadzwyczajna sytuacja, znalezienie rozwiązania, które przywróci protestującym poczucie bezpieczeństwa i pozwoli im na pozostanie w domach, byśmy jako pracownicy systemu opieki zdrowotnej mieli szansę przeciwdziałać epidemii w kluczowym momencie dla dobra całego społeczeństwa. Proszę Państwa, dziecko jest chodzącym cudem, wyjątkowym i niezastąpionym. Mam ten zaszczyt, że pracuję z dziećmi dla ich dobra przez 45 lat. Walczę o ich życie i zdrowie. I tak naprawdę bardzo istotną rzeczą jest, jakie życie prowadzi to dziecko.
Odejście dziecka z naszego świata jest dla rodziców rzeczą straszną. Jest czymś, co przeczytam, co napisali rodzice, jeden z rodziców. Nikt, kto nie jest matką czy ojcem, nikt, komu jego dziecko nie umierało na rękach, nie wie, jakie to straszne uczucie. To jakby zgasło światło na ziemi, jakby skończył się świat, jakby nie było już nic. I tego można uniknąć. Kompromis, który obowiązywał do momentu orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, pozwalał na to, aby dzieci, które mają wady letalne, co to oznacza w ogóle wada letalna? To są ciężkie zaburzenia rozwojowe, które pośrednio lub bezpośrednio prowadzą do śmierci płodu lub noworodka. I teraz mamy piękną rodzinę. Jest mama, jest tata, często jest jeszcze rodzeństwo. Mamy też w tej chwili ogromny postęp wiedzy medycznej i my przy pomocy badań, które ma wykonywane każda matka w czasie ciąży. Są to takie badania jak USG 4D, w którym większość pewnie z Państwa, którzy mnie słuchają, widziało buzię, rączki i całe swoje dziecko. Zamiast tego obrazu pojawia się dziecko z zespołem Patau, Edwardsa, z przepukliną oponowo-rdzeniową, z rozszczepieniem rdzenia, gdzie od razu jest wiadomo, że to dziecko nie ma szans na życie. Jest pytanie tylko, jak straszną mękę mu człowiek szykuje na ten świat, czy będzie cierpiało po urodzeniu. Proszę Państwa, ja przez wiele lat współpracowałam z profesor Tylki Szymańską z Centrum Zdrowia Dziecka, która prowadziła dzieci niepełnosprawne. Uwielbiam je wszystkie. Byłam na obozie, gdzie była ich 200. Tym dzieciom udało się uratować życie w sytuacjach, w których żadne z nich nie miało takiej wady, o której przed chwilą powiedziałam, ani jedno. Ale kiedy rozmawiałam tam z matkami, one wszystkie mówiły, że doprowadzenie ich do jako takiej formy to jest niesamowite doświadczenie. Każda z nich kochała to dziecko, a jednak gdyby miała dokonać wyboru po raz drugi, to trudno powiedzieć, jakiego tego wyboru by dokonała. W związku z czym pozbawienie kobiet, młodych kobiet, popatrzcie, kogo macie w tej chwili na ulicach. To są młode dzieci, 16, 17, 18 lat, studenci. Tam nie ma osób starszych. I To jest po prostu straszne, że zrobiono to, ja mam wrażenie, specjalnie w okresie pandemii, gdzie powinniśmy się zastanawiać nad respiratorami, lekami, nad walką z pandemią, doprowadzono do tego, że ludzie, ryzykując swoje zdrowie, te nasze dzieci, wnuki wyszły na ulicę, bo one chcą mieć wybór. I dzieci, które zechcą urodzić w przyszłości dziecko z zespołem Patau i patrzeć, jak ono cierpi, bo powiem jeszcze jedną rzecz. Państwo zapewne tego nie wiedzą, a może wiedzą, że istnieje coś takiego jak uporczywa terapia. Otóż nie leczy się dzieci, które są skazane na śmierć również z innych powodów. One przechodzą pod opiekę paliatywną. Czy my mamy domy wytchnienia dla takich dzieci w Polsce? Nie. My mamy pojedyncze domy. Niedługo, 6 listopada, taki dom zostanie otwarty we Wrocławiu. Ale to niewątpliwie nie jest powód, żeby pozwalać dziecko, które nosi matka w łonie, nie może powiedzieć: ja nie chcę cierpieć, ja nie chcę mieć tego bólu, ja nie chcę przez to przechodzić, przede mną tego życia nie ma. To my, dorośli, podejmujemy w oparciu o wiedzę medyczną, o to, co wiedzą ludzie na całym świecie, czy to dziecko może na ten świat przyjść, czy też jak przyjdzie na ten świat, to to będzie jedna wielka, niewyobrażalna męka dla rodziców, dla dziecka i efekt będzie wiadomy. I to daję Państwu pod rozwagę. I trochę na koniec chciałam powiedzieć, że kobieta jest organizmem ultradoskonałym. Potrafi regenerować się po ekstremalnie ciężkich doświadczeniach, przetrwa wszystko i to pokazują te nasze dzieciaki, zresztą nie tylko kobiety, bo i mężczyźni na ulicach. I mam pytanie do kobiet PiS-u. Dlaczego żadna z was o te dzieci się nie upomni? Przecież wy też macie dzieci. Czy chcecie, żeby one rodziły dzieci na ich mękę, na mękę swoją i na mękę tych dzieci? Dziękuję bardzo za uwagę.